Witamy serdecznie. Tuż po walce mamy okazję porozmawiać. Na razie wygrywa Legia. Trzeci pojedynek, trzecia wygrana. Jak ty ocenisz swój start?
Generalnie co do mojego startu, to no wiadomo, walka pod pełne dyktando. Kontrolowałem sobie wszystko i nawet gdzieś nawet specjalnie wchodziłem czasami w grę przeciwnika, czyli półdystans, żeby sobie przetrenować parę rzeczy.
Krótko mówiąc, czułeś się dobrze w walce.
Tak, ale nie do końca tak jak planuję się czuć na najważniejsze.
Ale nie do końca jesteś zadowolony.
Czułem się dobrze, ale nie do końca tak jak planuję, żeby była forma na chociażby za chwilę turniej Feliksa Stama, który będzie tutaj na Torwarze. Tam ma być forma 100%, tam mam się czuć najlepiej, jak to jest tylko możliwe. Nie może być ani jednego procenta niedociągnięcia, musi wszystko zagrać i być na pełnym maksie.
No to niewiele czasu tak naprawdę zostało.
Tak, niewiele czasu, ale ja cały czas wiem, co mam robić, cały czas to przerabiam. Też wszystko z głową, wszystko. Jak można zobaczyć, że ja nie wiem, czy wymienię chociaż dwie walki, po których zeszłem i powiedziałem, że była bardzo dobra.
Nie przypominam sobie.
Więc to generalnie jest właśnie to, że gdzieś ciągle ten perfekcjonizm, że chcę cały czas być lepszy, no bo wiadomo, w Polsce mogę czuć się najlepszy w mojej kategorii wagowej, ale no ja mam cele i aspiracje wyższe, więc no celuję gdzieś tam te europejskie, światowe ringi i jest blisko cały czas tej czołówki, ale gdzieś cały czas 3-2, 3-2, 3-2, ale trzeba coś w końcu, żeby przeskoczyło, żeby zagrało w końcu na tym najważniejszym turnieju i żeby wszystkie werdykty były dla mnie, nawet chociażby te 3-2, bo już mam dosyć jeżdżenia na międzynarodowe zawody i przegrywania 3-2. No, trzeba coś zmienić i pokazać, że nie ma tak łatwo i nie dawać sędziom aż takiej możliwości decyzji, tylko pokazywać, że ja tutaj dyktuję warunki od A do Z i dziękuję.
Generalnie wiesz, tak jak powiedziałeś, że wiesz, co masz poprawić. To jest bardzo istotne, prawda?
Ja to no, generalnie cały czas w kontakcie z trenerem sobie analizujemy, co jest do poprawy, żeby nie było tak, że okej, zrobiłem jedną walkę i to jest do poprawy, bo wiadomo, że w jednej walce może być chociażby, nie wiem, gorszy dzień, gorszy coś, ale jak coś się pojawia w drugiej, trzeciej walce, typowo taktycznego lub technicznego, no to wiadomo, że to jest do poprawy i nad tym pracujemy na 100%.
Gratuluję wygranej walki, nie chcę cię trzymać, bo zmęczony jesteś, pewnie chcesz troszkę już odpocząć. No i co, trzymam mocno kciuki, bo ten start kontrolny wiele ci dał tutaj.
Na pewno wiele dał, wiele przemyśleń i wiele jeszcze większej motywacji do ciężkiej pracy. Ja bym chciał jeszcze podziękować firmom, które mnie wspierają. Firma Grupa E, firma Orthodox Wear. Dziękuję, że są takie osoby, które naprawdę gdzieś tam chętnie wkładają serce i wspierają moją karierę. Ja postaram się pokazać zawsze jak z jak najlepszej strony i to obiecuję.
No ale tutaj się podniósł gromki doping, jak się boksuje kolejny raz przy pełnej hali.
Szczerze? Czy podniósł się gromki spory doping? Nie, nie słyszałem.
No teraz.
Teraz tak, bo teraz jest walka bardzo interesująca, też tak czasami zerkam, więc mogę nie zawsze patrzeć w kamerę, ale no oczekiwałbym tego, żeby jednak jakieś przyśpiewki i tak dalej, podnoszenie na duchu wszystkich chłopaków z naszego klubu było cały czas, czy chociażby tak jak to wygląda na niektórych meczach w innym sporcie, to fajnie, aby taka tradycja się przeniosła na boks, że na każdej walce jest mega doping i mega wsparcie od strony fanów, więc czekamy na to. No.
I tego wam życzę. Dzięki wielkie.
Dziękuję, pozdrawiam.